No to kochani, może sobie zrobimy dzisiaj jakieś spa, potestujemy pewne rzeczy. E, ja najpierw oczyszczę buzię. Ogólnie buzię już umyłam oczywiście mydełkiem z Kikaboni, ale chyba zrobię sobie jeszcze ten peeling z Pyunkang Yul. Mówiłam Wam, że on daje niesamowite efekty. I nałożę sobie dzisiaj tą maseczkę z Hitone Care. Ona jeszcze nie została przetestowana przeze mnie. Używam cały czas serum. Uważam, że produkt jest mega wydajny i mega fajnie rozświetla okolice oczu, niweluje opuchliznę, świetnie działa kojąco na cienie, także serum jest genialne. Pianki również używam. Uważam, że jest to jeden z lepszych produktów w piance, jakie miałam, których miałam możliwe, możliwość potestować. Chodzi o to, że to jest na tyle uniwersalny produkt, że po prostu to nie ma żadnego zapachu. Uważam, że nie powinno to nikogo ani uczulić. Jest to bardzo neutralny produkt, więc ma też szerokie zastosowanie. Dobra, zrobimy sobie najpierw Pyunkang Yul. Nakładamy żelową. Zobaczymy, już dawno nie robiłam e, takiego. Oj, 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 no właśnie, dawno nie robiłam i już widzę, co się dzieje. Tego zrogowaciałego naskórka jednak jest sporo. Pomału się zaczyna już kończyć. Trzeba będzie uzupełnić zapasy.
Widzicie, co się dzieje?
Tutaj nie tak dużo, tu oczywiście więcej. Ok, zmywamy. O, fantastyko. No powiem Wam od razu, skóra zrobiła się całkiem inna. <clears throat> Przepraszam Was za światło. Niestety takie w łazience mam i nic na to nie poradzę. Tu mi dwa wyskoczyły takie, mm, ale to jest od jedzenia, ponieważ e, znów się nadziałam na rzodkiewkę z Lidla. Widzę, że oni co jakiś czas chyba muszą mieć nieźle pryskaną tą rzodkiewkę, bo ja właśnie takie efekty mam po rzodkiewce z Lidla. Dostaję takiej reakcji. E, I to mi się w ogóle nie pojawia, jak tej rzodkiewki nie jem. A ja po prostu uwielbiam rzodkiewkę. Dobra, nakładamy teraz e, tą maskę. Przetestujemy, dlatego że chciałabym Wam pokazać jeszcze inne kosmetyki, które Mi przyszły. Wiecie, że cały czas używam ostatnio tego zestawu z BingoSpa i jestem po prostu zachwycona tym zestawem. Rano nakładam maskę, używam go codziennie. Później Wam pokażę, jak to wygląda. Um, ale znaczy pokażę Wam jeszcze, dzisiaj się rozłączymy i ja Wam jeszcze pokażę jutro rano, jak wygląda ta pielęgnacja i o co ja po prostu ją uzupełnię również na wieczór. Ale dzisiaj jeszcze testujemy maseczkę Hitone. Jest to maska rewitalizująca, fermenty wody, ryżo, fermenty wody ryżanej, ryżowej, komórki macierzyste, jabłoń, kolagen, wąkrotka azjatycka, wąkrota azjatycka i żeńszeń. I na ile my ją tutaj mamy trzymać? piętnaście dwadzieścia minut. Więc po tych piętnastu, w trakcie tych piętnastu do dwudziestu minut ja sobie jeszcze przetestuję mydło Kikaboni, ale jako depilację. Ponieważ Małgosia mi kiedyś wspominała, że to mydło, i ja Wam też już o tym mówiłam, że można stosować jako szampon do włosów, jako odżywkę. No i może być to również jako mm, pod depilację, więc ja dzisiaj to przetestuję i zobaczę, czy to się u mnie sprawdzi, czy maszynka będzie szła. Będę dzisiaj goliła nogi dzięki z mydełkiem Kikaboni. Otwieramy płachtę. Płachta ma bardzo fajne, ale to jest fajne, wiecie co, jakby bambusowe. Zaraz poczytam, co tam piszą. Nie jest mocno nasączona, więc nie powinna cieknąć. Okej, nosek sobie zbieramy. Ale ładnie pachnie. Mm, pierwszy produkt z, z tej marki, który ma zapach, bo serum również nie ma zapachu. Mega fajna maska. Ok. No, nasączona nie jest mocno. To nie jest produkt, który będzie tutaj, wiecie... E, mam nadzieję, że się tego nie będzie odklejać, bo ja strasznie tego nie lubię, jak się maski odklejają. No, ta się będzie chyba troszkę odklejać. No nic, zobaczymy. Mamy dwudziestą pierwszą pięćdziesiąt siedem, ale się wziąłem za nagrywanie filmu. Więc niech tak będzie, zostawiamy ją na piętnaście dwadzieścia minut, zobaczymy, czy nam wcześniej nie odpadnie. A ja się teraz biorę za golenie nóg i dam Wam znać, jak mi poszło, czy mi się sprawdziło to mydełko w tej roli, bo w roli jako mydło do twarzy, ewentualnie pozostawione na dłużej, zachowuje się później jako maska, jest po prostu genialne. Dla mnie jest to naprawdę takie odkrycie z zeszłego roku. I jakbym miała wybrać jeden produkt jako odkrycie, to chyba by było to właśnie mydełko, bo ono mnie najbardziej zaskoczyło. Są rzeczy, które sprawiają mi ogromną przyjemność przy stosowaniu, ale to było chyba największe zaskoczenie, bo nie spodziewałam się takich rezultatów po mydle po prostu. Dobra, biorę się za golenie.
No i co Wam mogę powiedzieć? Maska mi ogólnie spadła po dwunastu minutach, odkleiła się od tej strony i po prostu było takie hop i nie ma. E, czy jakieś efekty widzę? Nie wiem, powiem Wam rano. Teraz nie będę osądzała tej maski. E, troszeczkę mam wrażenie, że tutaj mi się zaczerwieniło, ale być może jest to tylko moje wrażenie takie po masce. Poczekam jeszcze z pół godziny i zobaczę. E, golenie przebiegło ogólnie pomyślnie, ale na ten temat wypowiem Wam się rano, bo zobaczę, czy nie powstanie mi jakieś uczulenie, jakieś krostki, czy się coś nie będzie działo, więc e, na temat golenia na pewno się goli szybko i przyjemnie, ale jaki będzie efekt końcowy, to tak naprawdę moja skóra mi pokaże dopiero rano, więc na razie nie oceniam. E, zobaczyłam, jak mydełko działa i zobaczymy, jakie będą rano efekty. Dam Wam rano na pewno znać. I na tym będziemy kończyć moją pielęgnację. Idę jeszcze nałożę sobie oczywiście kosmetyki z BingoSpa i jutro Wam pokażę, o co uzupełniam. Znaczy nie jutro, Wy to widzicie za chwilę, o co uzupełniam swoją pielęgnację. Więc do zobaczenia rano. No i dzień dobry o poranku. Kawusia z Wami. Wczoraj się nie przywitałam, więc witam się w połowie filmu. Witam Was, kochane, serdecznie. No i będziemy podsumowywać wczorajszą wieczorną pielęgnację. Otóż jeżeli chodzi o maskę, ta maska po prostu po dwunastu minutach mi spadła, po dziesięciu minutach mniej więcej zaczęła się od tej strony całkowicie odklejać. Co ja ją przyłożyłam, to ona mi automatycznie odpadała. Ona po prostu, mam taką, mam takie wrażenie, ponieważ data ważności tej maski była do końca stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego, więc obstawiam, że ze względu na to ona po prostu była podsuszona. Ciężko mi jest się w tym momencie na jej temat wypowiedzieć, bo nie wiem, czy z dłuższym terminem ona jest identycznie nasączona, bo ona po prostu nie jest w stanie się utrzymać, no chyba że się położymy plackiem i będziemy leżały piętnaście dwadzieścia minut. Więc no, na temat tej maski się wypowiadać nie będę, ponieważ ona moim zdaniem była przesuszona i ona już nie miała tych właściwości, które powinna zapewnić. Ja już miałam nawet wrażenie, że ta skóra mi się zaczyna robić jakaś taka bardziej szara, taka nijaka, więc ja to po prostu później zmyłam i jak zobaczyłam, że taka jest data ważności, to obstawiam, że to chyba o to chodziło. Po prostu pewnie wygląda ona inaczej, jak te terminy są troszeczkę dłuższe. Nie mam bladego pojęcia, nie wypowiadam się w takim razie na temat działania tej maski, bo ona mi po prostu spadła. Jeżeli tak z normalnym, dłuższym terminem one są identycznie nasączone, no to bym jej nie kupiła. Ale jeżeli mają lepsze nasączenie, to jest to pierwszy produkt przede wszystkim, który pachnie, bo zarówno ta pianka, której używam, jest totalnie bezzapachowa i jest bardzo neutralny produkt. Tak samo jak to serum pod oczy, też jest totalnie bezzapachowe.
Mam go tyle już z użycia. Używam go dwa razy dziennie. A jeżeli chodzi o mydełko, właśnie, bo jeszcze mówiłam o mydełku, powiem tak. Wiele razy wychodziłam z założenia, że jak coś jest do wszystkiego, to jest do niczego. No i jeżeli chodzi o mydełko do mycia buzi, ekstra. Jeżeli chodzi do my-, o mydełko do mycia buzi i zostawienia na trzy minuty, aby uzyskać efekt jakby po maseczce, efekt leczniczy, efekt ym, wyleczenia trądziku, ekstra. Jeżeli chodzi o golenie, powiem tak, wczoraj y, troszeczkę pokombinowałam i y, zarówno strefę bikini, jak i nogi wczoraj wysmarowałam tym mydłem, namydliłam. Nie wiem, czy zrobiłam to dobrze, muszę się skonsultować z Małgosią, y, ponieważ ja po prostu namydliłam solidnie ręce, rozsmarowałam to wszystko na całej strefie do golenia i później yy, i od razu to goliłam. Nie czekałam tych trzech minut. Nie wiem, czy te trzy minuty trzeba było odczekać tak jak na buzi, czy nie. Yy, no i efekt był taki, że ogolone ciało było fajnie. Yy, z tym, że po jakichś dziesięciu minutach, pięciu może nawet, zaczęły mi wyskakiwać czerwone krostki. Wszędzie, w całej strefie, którą ogoliłam. Zarówno strefa bikini, jak i nogi. Co na nogach mi się zdarza bardzo rzadko. Nie było żadnego uczucia ani swędzenia, ani pieczenia, nic takiego. Goliło się bardzo ładnie. Dodam, że miałam nową maszynkę założoną, więc raczej tu nie było, że wiecie, stara maszynka czy coś tam. Mm, więc nie wiem, czy wy już testowałyście. Mówię do osób, które już używały tego. Ale rano znowu jak wstałam, podrażnienia wszelkie zniknęły, skóra jest gładziutka, mm, i jest wszystko ok. Więc na pewno tego nie użyję przed wyjściem na sam basen, ale dzień wcześniej można tego użyć i ja jakbym miała użyć, to dzień wcześniej i dzisiaj skóra jest ok. Zniknęły wszelkie podrażnienia, krostki, zaczerwienienia, zniknęło wszystko. Ja to na pewno jeszcze powtórzę, bo zobaczę, jaka to będzie reakcja. Mm, ogólnie moja skóra jak będzie, na pewno to przetrzymam jeszcze troszkę, tak jak przetrzymuję na twarzy, wtedy to się wchłania, być może wtedy będzie inny efekt. Pokombinuję na pewno z tym mydłem, bo ono ma wiele możliwości. A jeżeli chodzi o mycie buzi, powiem Wam tylko tak. Nikola stosowała Koranę i przez dłuższy czas stosowania jej przepięknie wygasiła się skóra, po czym znów zaczęły się pojawiać takie podskórne, bolące, irytujące do wyciskania pryszcze. Więc e, przestała stosować tą Koranę. Kupiłam jej ten e, krem z AliExpress Lanbena. E, bardzo ładnie jej wyciszał skórę.
Ale to był etap długofalowy, trzeba było go regularnie stosować. Poza tym no, trzeba było najpierw w jej przypadku zniwelować rzeczy, które zapychają tą buzię, że się te zaskórniki tworzą. Ja obstawiam, że jest to podkład, ale ona po prostu jest mega zadowolona z tego swojego podkładu i nie chce go wymienić na żaden inny, przez co te zaskórniki jej na okrągło e, po prostu powstają. No i zaczęła Nikola stosować tego mydła i ona po prostu po tygodniu czasu była tak zachwycona, jej się skóra naprawdę wygoiła tak jak po niczym innym. Także jeżeli macie problem z trądzikiem, z jakimiś stanami takimi na skórze, naprawdę mega polecam Wam to mydło z Kikaboni. Bardzo fajny produkt, po prostu. No i teraz przejdziemy do mojej porannej pielęgnacji. Mówiłam Wam, że mm, tu już mam ostatnie podrygi toniku z Sensomare. Także jak już mi się skończy, to po prostu będę używała mojego z Madame Justine, tego nawilżającego, bo nie mam na razie, mam inne toniki do stosowania, ale ja teraz chcę nawilżający. Ze względu na to, że tak jak Wam mówiłam, na wieczór używam płynu micelarnego od Bingospa. Fantastyczny produkt. Po prostu Wiolinka mówiła, że produkt ją uczulił, że ją szczypało, że ona się strasznie męczyła, już później go do twarzy, bo wykorzystywała, bo nie lubi bo nie lubi wyrzucać kosmetyków. Ja jestem mega zadowolona. Nic mnie kompletnie nie szczypie. Oczy, fakt faktem, wymaga dłuższego demakijażu. E, idzie mi nie dwa, a trzy waciki na demakijaż oczu, e, ale skóra nie jest później wysuszona pod okiem. Nie mam e, pieczenia. E, no i ja jestem bardzo zadowolona. Mega. A jeszcze jak widzę, że on teraz kosztuje cztery dziewięćdziesiąt pięć na stronie, to po prostu to, co zrobiłam, to poprosiłam markę o wysłanie mi tego, ponieważ za chwilę Wam pokażę paczkę, jaką dostałam od Bingospa i miałam możliwość sobie wybrania e, kilku rzeczy, więc e, zrobiłam listę i powiedziałam, żeby z tej listy mi po prostu coś wysłali. E, no i po tym płynie micelarnym używam właśnie tego kremu złuszczającego. To jest ogólnie cały zestaw. Już Wam ostatnio o tym mówiłam. To jest zestaw, który kosztuje siedemdziesiąt pięć złotych na stronie e, i mega zestaw. E, tym zmywam makijaż. To później nie nakładam, nie nakładam żadnego kremu, żadnego serum, nic kompletnie. Po umyciu buzi nakładam to na noc i zostawiam. Rano zmywam pianką Hitonę i nakładam maskę. I nakładam płatki pod oczy. Po piętnastu minutach zmywam tą maskę, zmywam płatki i przechodzę do pielęgnacji. No i właśnie w tym momencie używam tego kremu z Lale peptydowego i powiem Wam, że może krem jest fajny, ale ma niesamowicie nieprzyjemny zapach, który mnie bardzo drażni. Używam oczywiście z Hitone tego produktu pod oczy.
No i na tym by było na dzisiaj tyle, ponieważ wprowadzam kolejne zmiany w pielęgnacji. To zostaje, co Wam pokazałam. No i tu Wam pokażę, co otrzymałam od BingoSpa i co będziemy używać. Więc zaczniemy po kolei. Poprosiłam o taki żel niebieski. Jest to żel do masażu i pielęgnacji ciała. Olejek miętowy, aloes, prowitamina B pięć i yy, kamfora. Chodzi o to, że jest to żel do stosowania na przykład przy bólach mięśni, przy przetrenowaniu, potem jak my wracamy z gór, żeby zrobić sobie masaż, który te mięśnie rozluźni, odpręży, ukoi. No i przede wszystkim ten dodatek olejku miętowego obstawiam, że będzie chłodził, więc on będzie fantastyczny również latem po treningach. Dlatego się zdecydowałam właśnie na ten żel. Czy ja tutaj coś więcej przeczytam? Tak. Żel chłodzi, relaksuje, odpręża, poprawia ogólny stan skóry. Sposób użycia: stosować maksymalnie trzy razy dziennie. Nie stosować w przypadku uczulenia na którykolwiek ze składników. Um, I to tyle by było. Ja ogólnie czytałam na stronie, jak wybierałam produkty, starałam się wybierać um, z każdego po trochu, żeby nie było, że wiecie, jest na przykład, nie wiem, cztery kremy pod oczy, czy cztery kremy do tego. Tu jest po jednym produkcie ogólnie. Więc to jest produkt numer jeden. Kolejny produkt, jaki, o jaki poprosiłam, to jest krem pod oczy taki i to jest terapia anti-aging, z tego co wiem, chyba przeciwzmarszczkowy. Już Wam mówię. Efekt liftingu, wygładzenie drobnych zmarszczek, poprawy kolorytu skóry wokół oczu, krem pod oczy z e, pheohydrane. E, pojemność, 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 już Wam mówię, pięćdziesiąt gramów, więc jest to krem, który pewnie będę używała, myślę, że ze trzy miesiące, bo jest to sporo. Do tej pory używałam kremu z Pyunkang Yul. On ma dwadzieścia pięć gramów i ja już go używam od grudnia. Od połowy grudnia, końcówka grudnia go zaczęłam używać. I mam go jeszcze połowę, więc tu jest pięćdziesiąt gramów, to jest kuracja na trzy cztery miesiące. I to, co mi się właśnie mega podoba, to to, że w BingoSpa te produkty są większej pojemności, więc um, jeżeli już na przykład przetestujecie i Wam się sprawdzi, to później naprawdę to jest niesamowita oszczędność, bo produkty są po prostu mega wydajne i mają duże opakowania. Jeżeli nie lubicie testować tak jak ja, to uważam, że jest to mega fajny sposób właśnie na oszczędzanie. Kolejną rzeczą, chyba tutaj jeszcze było coś o składnikach aktywnych. Poczekajcie, ja może jednak zerknę na stronę BingoSpa.
I um, o, to z poczty będzie lepiej. I Wam po prostu um, powiem co i jak i może tak będziemy chodzić, będzie szybciej, lepiej. Ok, co my tu mamy? O, akurat właśnie trafiłam na ten krem. Dobra, to był mój pierwszy link. Um, I mamy tutaj z aktywnych składników, mamy tak, mamy ten kolagen, zapewnia skórze ciągłość odnowy komórkowej oraz właściwy poziom nawilżenia, który decyduje o sprężystości jedności i jędrności skóry. Te pchyohydrane, kompleksowo działająca substancja aktywna otrzymywana z polisacharydów, z błony algi brązowej i aminokwasów mikroalgi, nie podam Wam tej nazwy, oraz minerałów wody morskiej. Daje natychmiastowe i długotrwałe nawilżenie skóry. Więc e, zobaczymy, jak się ten krem mi sprawdzi. Kolejną rzeczą, jaką wzięłam, to jest kolagen do dłoni o zapachu brzoskwiniowym, czyli po prostu krem do rąk. E, zobaczymy, jak to się będzie wchłaniało. Oczywiście ja Wam dzisiaj tylko robię open box paczki. Pokażę Wam, co sobie wybrałam i to wszystko w tym momencie idzie do stosowania, ponieważ pokończyło mi się bardzo dużo rzeczy. I celowo zaczęłam używać miniaturek, żeby wprowadzić za chwilę całą serię i potestować. Więc zobaczymy. Mój mąż już też wykańcza ten z Apis krem, więc pewnie się też przyłączy do testów, a jego dłonie są fajne do testowania, bo on ma dłonie wymagające. Kolejną rzeczą, jaką sobie wybrałam, to jest japońskie serum do twarzy i to jest lifting bez skalpela. Tak to wygląda. I mamy tutaj tak, serum bogate jest w źródło skoncentrowanych substancji aktywnych, podane w postaci lekkiego kremu, lekko się wchłania, szybko przenosi w głąb skóry aktywne składniki odżywiające i regenerujące komórki skóry. Stosowane, stosowanie zaleca się wtedy, kiedy skóra potrzebuje intensywnej pielęgnacji. I działanie pobudza naturalną witalność komórek, hamuje proces, proces powstrzymywania zmarszczek, wygładza i spłyca zmarszczki już istniejące, zwiększa sprężystość, elastyczność skóry. I ze względu na to, że ja już jestem tutaj w ponad połowie mojego Madame Justine ukochanego, bardzo chętnie przetestuję po prostu sobie to serum, bo ja wiem, jak działa Madame Justine. Ja do niego dość często wracam i chyba w najbliższym denku się ze dwa opakowania tego um, pojawią, bo już jedno jest zdenkowane, a to jest drugie. Ale w tym momencie um, bierzemy to serum, zobaczymy, jak ono pięćdziesiąt gramów, również pojemność. Następne, co wybrałam, to kolagenowe serum do mycia twarzy. Jak widzicie, postawiłam sporo uwagi i poświęciłam kolagenowi, ponieważ miałam ten kolagen stuprocentowy w płynie, który mi się genialnie sprawdził jako serum. Miałam kolagenowy szampon, z którego byłam niesamowicie zachwycona, więc postanowiłam właśnie przetestować wszystko, co mają z tym kolagenem. I tu mamy kolagenowe serum do mycia twarzy. Delikatne, delikatne takie mm, no nie wiem jak to nazwać, no mydełko nie, no delikatny płyn w sumie do mycia. Zobaczymy, jak on będzie wyglądał. Ja Wam dzisiaj robię, mówię, open box tej paczki, co wybrałam, a z recenzją przyjdę na pewno w przeciągu miesiąca, co sądzę o tych kosmetykach po miesiącu. Umówmy się, że pod koniec lutego nagram recenzję tych kosmetyków. No i oczywiście musiała być też kąpiel, bo wiecie, że kąpiel to jest u mnie... Mm. I tu mamy kąpiel z lakarnityną. I to jest kąpiel, która miała chyba odprężać. Szamponowe płyn. Zaraz Wam powiem, o co mi tutaj tu mamy. Eee, nie chce się Wam wychodzić z wanny. Kąpiel to podróż do krainy relaksu i dawka energii po trudnych codziennościach. Dwie nakrętki leje się na wannę. Eee, mnie naprawdę niesamowicie ostatnio odprężają takie kąpiele i ja uwielbiam kąpiel. Eee, miałam wcześniej tą kąpiel siarkową. Powiem Wam, piany jest tak dużo po tych kąpielach. Nie wiem jak po tym, zobaczymy. Eee, miałam już tą borowinową, borowinowy płyn do kąpieli. Naprawdę efekty są wow. Po prostu płyny do kąpieli z BingoSpa wybijają się ponad wszystko. Także no, zawsze będę je testowała i zawsze je będę kupowała. Kolejną rzeczą, jaką wybrałam, to jest właśnie płyn micelarny, czyli to, co miałam tutaj. No i to już będzie ten płyn, którego ja po prostu będę używała. I dziewczyny, naprawdę polecam Wam spróbować, tym bardziej, że on na stronie BingoSpa kosztuje cztery dziewięćdziesiąt pięć albo dziewięćdziesiąt dziewięć, więc warto w tym momencie kupić sobie i potestować, ale nie kupujcie od razu pięciu butelek, bo jeżeli wyskoczy u Was taka reakcja jak u Wiolinki, no to będziecie miały problem. Ale myślę, że po jeden produkt plus po coś do kąpieli plus jakiś kremik warto wskoczyć. I ostatnią rzeczą, jaką tutaj mam, jest to maska do włosów. Uprzedzałyście mnie, że po covidzie włosy mi zaczną niesamowicie wypadać i ja już ten efekt zauważyłam. Lecą mi po prostu strasznie te włosy w tym momencie, więc stwierdziłam, że muszę je solidnie wzmocnić i bardzo postawiłam ostatnio na, właśnie na maski, na odżywianie, na regenerację tego włosa, ale już takie z wnikaniem w głąb cebulki najpierw. I mamy tutaj maska, kuracja do włosów słabych i wypadających, czterdzieści składników. Więc y, liczę na to, że ta maska naprawdę przyniesie niesamowite efekty, dlatego że tamta maska była genialna z BingoSpa, którą miałam. Bardzo ładnie pachnie i powiem Wam, że to jest zapach taki, jaki często można spotkać w salonach kosmetycznych, w salonach fryzjerskich. Przepiękny zapach. To będzie istna przyjemność, więc y, marce BingoSpa gorąco dziękuję za przesłanie tych kosmetyków do testów, e, za kolejną możliwość współpracy. Dla mnie jest to, mówię, marka tak jak i Madame Justine, coś, co będę Wam polecać zawsze, bo po prostu e, jestem zadowolona praktycznie z każdego produktu.
E, I tą maskę bardzo chętnie wytestuję i dam Wam oczywiście znać. Brakuje mi jeszcze szamponu, więc chyba jakiś szampon będę musiała sobie dokupić. E, I zobaczymy, więc rozpoczynamy. Wprowadzam wszystko od dzisiaj z tych rzeczy. E, I tak jak się umawiałyśmy, pod koniec lutego dam Wam znać e, moje recenzje na temat tych kosmetyków. I one będą szczere. To nie będzie tak, że dostałam paczkę. Wiecie, że ja mam zawsze tak, że u mnie to jest warunek, że mogę wyrazić swoją opinię. Marka absolutnie ode mnie nie wymaga nagrania filmu z opinii. To jest moje deklarowanie się wobec Was, że ja Wam taką opinię na temat tych kosmetyków dam. I zobaczymy, ale z tego co już, to Wam mogę polecić. No i ten zestaw oczywiście mogę Wam polecić. Zostawię Wam link do tego zestawu w promocji, Boże, w opisie, a nie w promocji. I oczywiście do wszystkich tych produktów, które tutaj mamy, również Wam zostawię linki. Więc myślę, że to by było dzisiaj na tyle. Będzie taki czysto kosmetyczny, troszeczkę tej pielęgnacji nocnej, troszkę polecajek, troszkę nie, open box paczki, ale em, naprawdę o BingoSpa mogę mówić same superlatywy, bo y, nigdy w życiu nie zdarzyło mi się, żeby coś było nie tak. Mógł kosmetyk nie do końca zadziałać, ale absolutnie mi nigdy w życiu nie zrobił krzywdy. Mogłam nie widzieć efektu, którego się spodziewałam, ale to wiecie, czasami jest tak, że mm, spodziewacie się efektu, jakbyście miały przejść, no nie wiem, co najmniej dziesięć zabiegów u kosmetyczki. No wiadomo, że krem tego nie zrobi. Tak? Stosowanie kremów, nawet porządnych, takich, wiecie, które mają dawać rezultaty, to jest to efekt długofalowy i regularny. Ja ze względu na to, że uwielbiam testować nowe produkty, ale oczywiście, jak widać, lubię też wracać do fajnych perełek, to po prostu u mnie czasami ten efekt może przyjść później. Tu na szczęście są to duże opakowania, mają długie daty ważności, więc ja mam też czas na przetestowanie tego wszystkiego, a inne rzeczy sobie w tym momencie poczekają. Więc póki jeszcze nie mamy ostrego słońca i ja jeszcze tych filtrów, tak wiecie, z przymrużeniem oka, raz używam, raz nie używam, spokojnie będę testowała. Więc na dzisiaj się z Wami żegnam. Zostawiam Wam wszystkie linki w opisie. Eee, I co? No trzymajcie się cieplutko. Dajcie znać w ogóle, co kupiłyście z BingoSpa. Bo wiem, że po moich ostatnich polecajkach, denkach, recenzjach bardzo dużo osób z Was zrobiło zakupy z BingoSpa. Część osób kupiło na stronie BingoSpa, część osób gdzieś tam indziej dorwało i stacjonarnie, bo wiem, że są drogerie, w których można to dostać stacjonarnie. Warto śledzić też te promocje na BingoSpa, bo wiecie, no płyn micelarny przeceniony z szesnastu złotych na cztery dziewięćdziesiąt pięć czy cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, w żadnym sklepie go za taką kasę nie kupicie. Więc warto obserwować, a te promocje się co chwilę, co jakiś tam czas zmieniają na stronie.
E, więc jestem bardzo ciekawa, bo ostatnio miałam, że kąpiele kupowałyście i kupowałyście, mm, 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 coś jeszcze było polecane. I też kupiłyście i byłyście zachwycone właśnie tym BingoSpa, więc dajcie mi znać koniecznie w opisie, co kupiłyście z mojego polecenia, co Wam się sprawdziło, e, z czego jesteście zadowolone i do czego na pewno wrócicie. Szampon Wam się sprawdził mój z kolagenem. Trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia, widzimy się w następnym filmie. Buziaki, pa!